W związku z doniesieniami prasowymi w piątek zwołano konferencję prasową, podczas której zdementowano pogłoski o tym, że w szpitalu wojewódzkim przy ulicy Arkońskiej przestaje się wykonywać transplantację wątroby.
Zespół istnieje i niezależnie od składu osobowego, niezależnie od zmian personalnych, zespół ten, jeszcze raz chcę podkreślić, funkcjonuje i wykonuje zabiegi w ilości nieodbiegającej od sytuacji, która miała miejsce, powiedzmy sobie, na początku roku, kiedy tu pracowali jeszcze przywołany już przez pana dyrektora, pan profesor Wójcicki, pan profesor Milkiewicz i pan doktor Lubikowski.
Zamieszanie w szpitalu wojewódzkim przy ulicy Arkońskiej rozpoczęło się w czerwcu, kiedy dr Maciej Wójcicki, autorytet w dziedzinie transplantologii, złożył wymówienie, a wraz z nim jego zespół zajmujący się przeszczepami wątroby.
Do dnia dzisiejszego wykonaliśmy 30 transplantacji wątroby, z czego od momentu, w którym szpital opuścił, sam składając wypowiedzenie profesor Wójcicki, przeszczepiliśmy 16 wątrób.
Po rezygnacji doktora Wójcickiego i jego zespołu przeszczepami zajął się dr Samir Zair.
Próby blokowania przeszczepów, odmawiania zgłoszeń. To było na początku w jakiś sposób uzasadnione, ale w pewnym momencie przestało być uzasadnione, ponieważ takie sytuacje zagrażały życiu chorych.
Nie dbając o dobro pacjentów i opinię o szpitalu i jego pracownikach, dr Wójcicki rozesłał listy do pacjentów, że rezygnuje ze stanowiska, a ich dalsze leczenie może być zagrożone. Według profesor Syczewskiej jest to niedopuszczalne.
My zostaliśmy tu, gdzie byliśmy od samego początku. Śmiem twierdzić, nie opuszczając naszych pacjentów i stojąc przy nich wiernie, ponieważ to jest ogromna odpowiedzialność kontynuować program w zmienionych warunkach. Nikt nie jest niczego pewien. Tym niemniej jednak postanowiliśmy, że będziemy robili to, co robiliśmy od wielu, wielu lat, tak najlepiej, jak tylko potrafimy.
Ile listów zostało wysłanych, nie wiadomo, ale dyrektor szpitala oświadczył, że sprawę zgłosił do prokuratury. Odejście części lekarzy nie odbije się ani na ilości przeszczepów, ani na jakości zabiegów.
Zagrożenia dla tych pacjentów nie ma i nie było w żadnym momencie. Pacjenci są u nas przyjmowani, są kwalifikowani do przeszczepu wątroby, są przeszczepiani.
Sprawa jest dość skomplikowana. Szpital mówi, że rezygnacja doktora Wójcickiego i jego zespołu spowodowana jest niemożnością utworzenia oddziału chirurgii. Jaki powód miał doktor Wójcicki, jednak nie wiadomo. Ważne jest, że na całym konflikcie tracą pacjenci.
W międzyczasie jedna osoba zmarła, bo nie doczekała przeszczepu. Więc proszę Państwa, o tym nie chciałem to powiedzieć wcześniej, bo to są sprawy bardzo poważne. I w tym momencie jestem zmuszony to powiedzieć. Więc podsumowując, odejście kolegów, no dla mnie jest w pewnym sensie ich decyzja suwerenna.
Zarząd, jak i lekarze, którzy wysyłali listy do pacjentów, chyba zapomnieli, kto jest w tym wszystkim najważniejszy, a jednocześnie najbardziej cierpi. Pacjenci, to właśnie o nich powinni pomyśleć, zanim cokolwiek zrobią i powiedzą, bo życie jest jedno, a takie zamieszanie może spowodować, że będzie ono w poważnym zagrożeniu.